Otwierać tą bramę. Tam oaza zielona. Dlaczego zielona? Bo tam jest źródło wodne. Tam jest źródło wodne.
Pochowany w tej górze, ale nie wiadomo dlaczego, gdzie jest pochowany dokładnie, więc poświęcony ten kościół dla dzieci. Musicie we świątyni dzieci.
Nie mieli techniki, robili
takie coś, nie? Ale kolory do tej pory są.
Mówię, że kamień był taki.
A teraz Specjaliści, kurwa, i zaraz blaknie wszystko.
taki kolor mieli, wszystko zrobili. Ja. Ja.
Kolory wieczne.
Tak to jest. Co zrobisz? Była technika.
Ja tu nie byłem, nie wiem, co to jest.
Miejsce chrztu Pana Jezusa.
Proszę Państwa, sama rzeka Jordan, która jest tam dalej, no to jest ważne miejsce, ważna rzecz, ale to jest najważniejsze. To jest ważniejsze miejsce niż rzeka Jordan. Dlatego, że tutaj został ochrzczony Pan Jezus dokładnie, w tym miejscu.
O, tu.
To, proszę Państwa, 2000 lat temu
Była więcej wody.
ta rzeka była szersza i był ten, poziom tej wody był wyższy, więc ta rzeka już się zmniejszyła i wyschła niestety. Zrobiło się taka mała rzeka i proszę Państwa, kiedyś tutaj było koryto tej rzeki, tutaj. Jedny z tych koryt tej rzeki, ta gałąź tej rzeki tutaj. Więc moi drodzy, to jest miejsce chrztu Pana Jezusa, gdzie został ochrzczony dokładnie tutaj w tym miejscu. Ta rzeka, proszę Państwa, rzeka Jordan kiedyś, 2000 lat temu, była większa, była szersza i poziom tej wody był wyższy, więc to był jeden z tych koryt tej rzeki. Tutaj sięgała ta rzeka dotąd, tak? Już teraz wyschła, jest taka mniejsza. Ta woda, proszę Państwa, jest po deszczu, została tutaj. I tutaj miejsce chrztu Jezusa przez Jana Chrzciciela w tym miejscu. Tutaj, gdzie jest takie zadaszenie, tutaj ta skała, prawdopodobnie gdzie Pan Jezus, on jak ściągał swoją szatę i położył jego szatę ubrania na tej skale, tak?
W skale.
Więc to jest, proszę Państwa, miejsce chrztu Pana Jezusa. I tutaj widzimy, proszę Państwa, te schody, które prowadzą do kościołów. Tam jest takie zadaszenia. Tam były trzy kościoły, nie jeden. Trzy kościoły, jeden zbudowany na drugim. Bo jak się zburzył jeden, zawalił się jeden przez... Dlaczego zawalił się? Przez zalanie. Tutaj, proszę Państwa, to miejsce często było zalane. Jak deszcz padał i poszła do góry ta woda i, proszę Państwa, te tereny zostały zalane za czasów bizantyjskich, czyli w VI i w V wieku naszej ery. Tam, proszę Państwa, jak się zawalił kościół, budowali następny. I zawalił i budowali jeszcze następny trzeci. I tak w tym samym miejscu.
Na tym samym miejscu?
Te trzy kościoła były tam, gdzie to zadaszenia.
Aha.
Tak. I proszę Państwa, te kościoły z okresu bizantyjskiego, z V, VI wieku naszej ery. I tutaj widzimy te schody, które prowadzą gdzie do tego miejsca chrztu. Czyli, proszę Państwa, nawet Bizantyjczycy, oni wiedzieli o tym, że tutaj został ochrzczony Pan Jezus i dlatego oni budowali akurat te kościoły tutaj i jeszcze te schody dotąd, żeby po prostu tutaj się ochrzcić. Dlatego, że to później stał się taki publiczny baptysterium, taki dla chrześcijan, główny tutaj w tym miejscu, gdzie Pan Jezus był dokładnie. To jest dowód na to, że to jest oryginalne miejsce chrztu.
Został ochrzczony, bo miejsce chrztu sięga do tamtej strony, do naszych sąsiadów. Ale gdzie było przeludnienie, gdzie znaleźli kościoły? Po tej stronie, a nie po tamtej stronie. No jest taka mapa w Madabie, w takim kościele w Madabie. To jest, Madaba to jest takie miasto, które 8 kilometrów od góry Nebo, gdzie byliśmy. Tam jest taki kościół, cerkiew prawosławny, gdzie jest najstarsza mapa Ziemi Świętej, która została z 2 milionów kostek mozaikowych z VI wieku naszej ery. Na tej mapie, tak, z VI wieku Bizantyjczycy zaznaczyli miejsce chrztu tutaj. To znaczy na wschodnim brzegu Jordan, a nie na zachodnim, tylko na wschodnim. Więc mamy cały czas kolejne dowody, że tutaj był miejsce chrztu Pana Jezusa oryginalny, dokładnie po stronie dzisiejszej Jordanii. Znaczy, promują, że po ich stronie, a każdy promuje dla swoich. Tak.
Fadi.
Tak.
Jakbyś stanęła z drugiej strony, z drugiej, to światło by na twoją twarz padało.
Ja.
O.
Tak.
Ja, bliżej, bliżej możesz podejść.
Ale nie chcę zasłaniać.
Ja. Nie, nie, nie zasłoń. Już.
Przed nami to są tereny palestyńskie, które są okupowane przez Izrael w 1967 roku. Są uważane przez ONZ rezolucja, że to są tereny palestyńskie okupowane i Izrael ma się wycofać z tych terenów, ale do tej pory nie ma takich skutków. Bo po prostu po negocjacjach z nimi, po 30 latach to nic z tego. Więc moje kochanie, to widzimy tutaj rzekę Jordan, która jest nieduża, nieduża. Kiedyś była szersza, Tak, niż teraz. Teraz wysycha niestety. I tak po prostu poziom tej wody teraz podniósł po ostatnich opadach, tak, ale w ogóle latem, jak tutaj jak przychodzimy tutaj latem, widzimy, że ta woda jest niższy poziom ma, tak? Więc to jest taka mała rzeka, rzeka Jordan, która stanowi jako naturalna granica.